Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Clash of Clans na moim kanale. Słuchajcie, wiem, miały pojawić się wioski, nie wioski widzów, tylko wioski goblinów w dzisiejszym odcinku. Aczkolwiek jeżeli czytacie moją kartę społeczności, to dobrze wiecie, o co chodzi, a mianowicie... A zresztą, jeżeli jesteś faktycznie moim widzem i chciałbyś wiedzieć, czemu ten filmik taki jest bardziej luźniejszy, gdzie gramy sobie luźny gameplay, a nie są wioski goblinów, to polecam ci zajrzeć na moją kartę społeczności, albo w ogóle to zasubskrybuj mój kanał, jeżeli chcesz wiedzieć właśnie nowe informacje na temat mojego kanału, bo tam właśnie pojawiają się wpisy, gdzie informuję was na bieżąco. Okej, więc tak jak mówię, powód, jeżeli byliście na karcie społeczności, już znacie. I dzisiaj luźny odcinek z Clash of Clans, gdzie troszeczkę sobie porozmawiamy. Aktualnie tutaj będę sobie szukał w tle jakiejś wioski i w międzyczasie będę miał do was jedną informację, którą chciałbym wam przekazać. Więc słuchajcie, aczkolwiek od zera do legendy, tak, słuchajcie, bardzo dużo osób z was pisze mi o tej serii i <clears throat> ja wiem, wy ją chcecie i powiem wam szczerze, że planowałem ją reaktywować, aczkolwiek, no właśnie, aczkolwiek pierwszy problem był taki, żebym musiał ją wrzucić gdzieś w tygodniu, w jakiś dzień, żeby po prostu to wpasowało, bo wiecie, pamiętajcie, że ja wrzucam filmy w poniedziałki, środy i piątki o godzinie 16. No i tutaj właśnie tak, w poniedziałek mam zajęte na wioski widzów, w piątek mam zajęte na wioski goblinów, w środę zazwyczaj wrzucam jakiegoś Clash Royale'a, Brawl Starsa i tak dalej, i tak dalej. I właśnie no szukałem jakiegoś, jak to teraz skombinować z tymi wioskami widzów, ponieważ chciałbym, żeby to była faktycznie jakaś taka regularna seria, którą byście chętnie oglądali. I wpadłem na pomysł, żeby wioski widzów, wioski od zera do legendy wrzucać po prostu weekend, tak, ponieważ strasznie dużo osób też do mnie pisało, że chcieli, że dużo osób właśnie z was chciałoby zobaczyć w moim wykonaniu wioski widzów właśnie w weekend, ten taki okres, kiedy na luzie się można wychillować, znaczy tak, żebym tak to ujął. Oczywiście nie ukrywam, że nawet by mi takie coś pasowało, bo raz jest od zera do legendy jest to taka seria, gdzie po prostu odpalam sobie konto, gram sobie 10 minut, rozmawiam z wami i tak właściwie, no mówiąc, tak naprawdę lajki i subskrypcje się tylko dzięki temu nabiją, więc ja się mało narobię przy tym, dużo zyskam i jakby wam sprawi to bardzo fajną radość, tak przynajmniej mi się zdaje. Więc myślę, że taki pomysł byłby bardzo fajny dla obydwu stron. Aczkolwiek teraz wychodzi Założenie takie, jeżeli byłoby to weekendy, to w jakie dni i o jakich godzinach. No i właśnie, tutaj pojawia się już kolejny problem, bo jeżeli mamy wychodzić z założenia, że filmy na moim kanale mają się pojawiać co 2 dni, czyli poniedziałek, środa i piątek, a jak sami wiecie z matematyki liczba dni w tygodniu jest nieparzysta, to też nie da się zrobić równo, żeby zawsze filmy były co 2 tygodnie. Więc teraz pytanie do Was, czy wolicie, aby filmy pojawiały się w poniedziałki, środy, piątki i soboty czy niedzielę, czy może wolicie, żeby były to jakieś dwa filmy w ciągu jednego tygodnia? Aczkolwiek mi się zdaje z własnego doświadczenia, że będzie to zły pomysł, ponieważ YouTube, bynajmniej tak mi się zdaje, będzie blokował po prostu moje zasięgi, bo będę po prostu wrzucał za dużo filmów jednego dnia i będzie albo jeden film promował, a drugi nie, albo wcale, więc no po prostu, żeby to jakoś bardziej rozłożyć, lepszym moim zdaniem byłoby rozwiązanie, gdybym właśnie robił to w weekendy. Więc napiszcie mi proszę bardzo was w komentarzach, bo tak właściwie to jest taka nasza zakładka, gdzie możemy sobie porozmawiać nawzajem. Też staram się na takie wszystkie sensowne komentarze odpisać. Bo na przykład tutaj się mogę śmiało przyznać, że jeżeli na przykład w odcinku z Wiosek Widzów na początku filmu powiem, że filmy wrzucamy na karcie społeczności, a ktoś mi dopisze, wrzuci mi komentarz z hashtagiem, to od razu chyba wiadomo, że nie ogląda moich filmów, tylko przychodzi po to, żeby wrzucić swój hashtag. Więc nie, słuchajcie, to jest przede wszystkim seria dla widzów. <clears throat> No i no, dla osoby, która zobaczyła, nie wiem, może 5 sekund filmu, gdzie w pierwszych 5 sekundach mówiłem o tym właśnie, że wioski wrzuca się na kartę społeczność, a ona już napisała hashtag, to po prostu na takie komentarze nie będę odpisywał, ponieważ to <clears throat> szkoda mojego czasu, szkoda waszego czasu, ludzie. Także proszę was, oglądajcie te filmy do końca, zanim jakiś komentarz napiszecie, bo wtedy naprawdę nasza dyskusja może być o wiele lepsza. Dobra, wracając do tematu od zera do legendy. No to tak, teraz pierwszą rzecz, którą chciałbym, żebyście mi zrobili, napisali w komentarzu, w jakie dni by się miało to pojawiać i czy chcielibyście, żeby to byłoby takie bardziej luźne wioski widzów, tak jak teraz, że ja sobie siedzę na foteliku, z wami rozmawiam i tak dalej, i tak dalej. Czy taką zmontowaną serię, jak ostatnio widzieliście, chociażby z wiosek goblinów. Oczywiście moim zdaniem takie wioski goblinów zmontowane o wiele lepiej wyglądały, aczkolwiek no co za tym idzie, one są krótsze, więc tutaj także gdybym musiał montować jakoś specjalnie od zera do legendy, to jednocześnie to wszystko byłoby o wiele krótsze. Okej, tu nam się w ogóle zrobiło wojsko, też się tak zagadałem, troszeczkę słabo mi ten atak poszedł, ale co tam, lecimy dalej, tutaj głównie chodzi o to, żebyśmy sobie porozmawiali. No okej, czyli pierwszy jakby etap mamy za sobą.
No i teraz kolejna sprawa, która bardzo mnie interesuje. Abyście napisali w komentarzu ludzie, ile odcinki miałyby trwać? Czy byłoby to 10 minut? Czy byłoby to gdzieś w skali od 10 do 15 minut? Czy gdzieś w skali od 15 do 25? Jakoś tak, bo to, sorki, bo to różnie u was bywa. Więc właśnie chciałem poznać wasze zdanie w tej kwestii. Kolejna sprawa. W ostatnim odcinku mówiłem, że tutaj za ten Leak Shop będę dzwonił do was, taki pomysł miałem, żeby dzwonić do moich widzów i właśnie pytać was, co byście mi mieli wybrać. Sam pomysł jest w trakcie realizacji, jeszcze muszę wszystko ogarnąć, żeby wszystko dobrze działało z tym telefonem, wiecie, no bo ja będę do was dzwonił, będę z wami rozmawiał, więc tutaj chciałbym, żeby też jakość tego telefonu nagrywana była spoko i wszystkie prawne rzeczy, tak, bo nie chciałbym potem mieć żadnych problemów prawnych, że nagrywałem rozmowę telefoniczną, więc tutaj muszę się jeszcze dowiedzieć, jak to wygląda. Aczkolwiek tak, myślę, że taki odcinek bez problemu się pojawi, tylko wiecie, lepiej się zapytać niż zrobić, nawet jeżeli jesteśmy pewni, bo mi się zdaje, że tutaj żadnych konsekwencji z tego nie będę miał, aczkolwiek, tak jak mówię, lepiej się spytać. Pamiętajcie, wiedzy w głowie nigdy nie za wiele, zanim po prostu coś zrobimy. Okej, chyba tak właściwie powiedziałem wam wszystkie najważniejsze informacje, więc w ogóle polecam wam śledzić mojego fanpage'a, jak i kartę społeczność, ale chyba bardziej fanpage'a, bo jeżeli już będę robił tego typu odcinek, to będę wrzucał informacje na fanpage'a, abyście mi wysyłali wasze numery telefonu w wiadomości prywatnej na fanpage'u, więc naprawdę zachęcam was do zalajkowania mojego fanpage'a. Link oczywiście zawsze do moich social media znajdziecie w przypiętym komentarzu tam gdzieś na dole. Tam zawsze właśnie taki komentarz wrzucam, ja go przypinam i tam piszę: ej, nie zapomnij zostawić suba i wpadnij na moje social media, więc tutaj myślę, że także bez problemu zlokalizujecie ten komentarz. No bo tak jak mówię, będzie to myślę bardzo fajny pomysł na odcinek i szkoda by było, jakbyście po prostu nie wiedzieli, gdzie się zgłaszać. No dobra, no to co? Chyba tak właściwie powiedziałem te wszystkie najważniejsze informacje, które chciałem powiedzieć. Tutaj sobie jeszcze idziemy z atakiem. Ok, jakiś heal spell. No już w ogóle pozdrawiam wszystkie osoby z premiery, bo wiem, że od ostatniego czasu weszły premiery na YouTube i często właśnie te premiery sobie wrzucam, więc pozdrawiam teraz wszystkie osoby na premierze. Zgaduję, że na premierze może być teraz... Kogo ja tu mogę obstawić? Kogo ja tu mogę obstawić? Dobra, załóżmy, że... Nie wiem, że moja moderatorka Vera będzie, to pozdrawiam cię Vera, jeżeli jesteś na premierze. Albo pozdrawiam cię Dave. O, Dave'a też mogę pozdrowić, bo wiem, że on też dużo, dużo siedzi na premierach. To są tacy właśnie widzowie, gdzie dużo śledzą mnie i Bardzo fajnie jest ich zapamiętać. Więc tak, napiszcie, w ogóle strasznie dużo osób mi pisze a propos tych premier, że ich nie lubi, ponieważ sam obejrzę odcinek, a jest to premiera, więc odpowiedź jest prosta. I tak czy siak jakby tej premiery nie było, to i tak czy siak by ten odcinek wlatywał o tej samej godzinie, więc wy go tylko widzicie wcześniej, że taki odcinek będzie, jaki, ale i tak czy siak on zawsze byłby o tej samej godzinie, więc tutaj już rozwijam właśnie wszelkie właśnie wątpliwości wobec właśnie tych premier. Okej, sam film ma już praktycznie 9 minut. Ja tutaj sobie zagrałem dwie walki, troszeczkę pofarmiliśmy, co no tam wiecie, mi to tam akurat lotto. Tutaj bardziej mi zależało na rozmowie z wami, ponieważ naprawdę przyznaję się z ręką na sercu, że no nie dałbym rady dzisiaj nagrać wam wiosek goblinów plus właśnie jakiś tam fajny montaż, tym bardziej, że chciałbym teraz zrobić wioski goblinów 10-minutowe minimum, bo strasznie o to prosiliście, więc tym bardziej nie będę, jak mówię, że coś zrobię, to znaczy, że to zrobię i nie będę tak tego przedłużał, tylko od razu zaczynam to robić. No i nie chciałem, żeby kolejny raz te wioski goblinów pojawiły się takie 3-minutowe. No właśnie. Więc no, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Jeszcze raz dzięki za wysłuchanie, więc myślę, że tacy prawdziwi stali widzowie wysłuchali mnie, co miałem do powiedzenia, więc jeszcze raz zapraszam was do dyskusji w komentarzach. A teraz życzę wam miłego popołudnia, wieczorku, poranka, dnia, nieważne kiedy to oglądacie. Dzięki jeszcze raz i cześć!